Pewnie zaraz wywali check engine. O! Widzicie? Patrzcie. Patrzcie, co się dzieje.
Bo na tym kanale przyjęte jest zabawić się fajnie i zrobić test.
Oh yeah.
Sąsiedzi wrzeszczą ze strachu.
Co też to robi?
Co dziś wymyśli znów Stachu? Co? Przecież ja nic nie robię, ja tylko...
Cześć, witajcie. Ten film będzie dotyczył kwestii bardzo smutnych i poważnych, bo należy on do tematyki awarii i będziemy znów grzebać w mechanice. To jest, kurde, moja audiczka, która przez jakiś czas jeździła bezawaryjnie. Aż do pewnego momentu, zaraz wam pokażę może, w którym to jadąc sobie z gór, poczułem w środku dziwne wibracje. Może sobie uruchomimy silnik. Chyba że już dzisiaj będzie działać, kto wie. Dobra, czekajcie. Cyk, cyk, cyk. Uruchamiam silnik. Ej. Chodzi normalnie. Co jest? Chodzi normalnie. Człowieku. Dobra, może najpierw sprawdzę, czego dotyczył ten błąd check engine. Ciekawe, czy to z temu jeszcze działa. Ten komputerek śmieszny. Zeskanujemy OBD. Czytamy. Jest. Injector circuit. Open cylinder 1. Injector circuit, czyli coś chyba z wtryskami. Czyli tak, moi drodzy, faktycznie wykryto przerwę w obwodzie wtryskiwacza na cylindrze pierwszym. Dobra, ja sobie skasuję ten błąd, przejadę się i zobaczę, czy problem dalej będzie. Czy dalej będzie ten problem się pojawiał. No i dobra, kontrolka zgasła.
A few moments later.
Ledwo żem wyjechał i problem jest taki sam, czyli po dodaniu gazu zaczyna trzepać autem. Czekajcie, bo to nie jest cały czas.
I czuć takie szarpanie. Im cieplejszy silnik, tym gorzej. O! Patrzcie, co się dzieje. Znaczy wy tego może nawet nie usłyszycie, ani nie zobaczycie, ale całym autem zaczyna trząść. Wibracje. O! O, widzicie? Patrzcie, co się dzieje. O! Dzieje. Dobra, no nawet nie będę. No sami widzieliście, co się dzieje z gałką od biegów. Zawracam, jadę do domu. Dobra, gasimy go. Zaraz pewnie wyskoczy błąd. Tak jak wczoraj. Ale nie potrzebuję, żeby tak silnik dłużej chodził. Trzeba się zabrać za demontaż pokrywy, bo inaczej się nie dostaniemy do pompowtrysków. Dobra, przygotowuję narzędzia i lecimy z tematem. Kruca, fuks, zawsze się musi coś zepsuć. No widzicie, tak to z tymi samochodami jest. I nie tylko z samochodami. Tak jest ze wszystkim, wszystko się psuje, wszystko się niszczy z biegiem czasu, kurde. Pierwszy raz będę taki silnik w ogóle pierwszy raz rozkręcam. To jest chyba BXE? Jakoś tak mi to kolega z roboty mówił. On się tam więcej zna na samochodach. Byłaś! Tu jeszcze są jakieś... Dużo tych śrubek tu jest. Tu jedna, tu jedna. Tu i tu. I nabić gorzoły. O! A tu jest ta odma, no nie? Odpowietrzenie skrzyni korbowej. O! I co? I schodzi? No dobra, zeszło. Teraz dobra, zaraz wam tu pokażę, jak to tu wygląda. No w pierwszej kolejności to oczywiście pada przypuszczenie tutaj na tą wtyczkę, która idzie do pompowtrysku. Teraz tylko pytanie, który jest pierwszy? Czy ten? Czy może ten? Dobra, niby to jest pierwszy cylinder. Pierwszy od strony rozrządu. No i co teraz z tą wtyczką? Aha, ją się tak tylko wysuwa. Są piny. No i faktycznie tutaj zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale patrzcie się. Kurde, nie chcę się... No co jest? Porównajmy sobie z tymi.
A ten siedział ciasno. I tutaj są ładne blaszki. Nie wiem, czy wy to widzicie. O, widzicie? Są takie złote, ładne blaszki. A tutaj, ta po prawej, jest taka czarna. Jedyne, co teraz pozostaje mi zrobić, nie wiem, może sprawdzić miernikiem pompowtryskiwacz, czy ma tutaj rezystancję. To jest pierwszy krok. No a drugi to jest przeczyszczenie tego styku i ściśnięcie tej kostki. Czy jest przejście? O. Jest przejście. Jest przejście. Jest przejście. Jest przejście. Dobra, czyli raczej nie jest uszkodzony. Skoro jest przejście, to na pewno tam jakaś rezystancja musi być. Więc co ja zrobię? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. To nie trzeba tego rozbierać, ja to tak wygnę po prostu. Z jednej strony, wiecie? O tak, to przegnę. O! Zobaczcie, o i teraz tutaj będzie to ciaśniej siedzieć. Tu i tu. Pojeżdżę jeszcze trochę tym, tak żeby oczyścić. Nie wiem, czy to widać, no, może na zbliżeniu będzie lepiej. O, zobaczcie, widzicie? Wygiąłem je w tą stronę. Jakby tutaj w dół. O! Siknę jeszcze troszeczkę poza tym alkoholu, takiego izopropylowego, izopropanolu, tylko tak, żeby się nie za bardzo z olejem połączył. Trochę tam na pewno styk się na pewno poprawi. Tutaj jak już mam kolejne, to zrobimy tak samo, żeby było na zapas. Czyli odginamy blaszki w dół. O. I wkładam.
Tak we wszystkich kostkach. Co, może sobie tak odpalę na chwilę, co? Może jakoś nie chluśnie tym olejem. Dobra, pilnujcie, zobacz, bo tutaj może pryskać olejem w różne strony świata. Ale tak może na chwilę to się nic nie stanie. Wchodzi. Czyli to chyba było to. Jeszcze oczywiście się trzeba będzie przejechać. Dobra, słuchajcie, byłem w sklepie, kupiłem od razu nową uszczelkę, bo tutaj ciekło. Kupiłem silikon, odczyściłem pokrywkę tą plastikową. O, chyba ktoś przyjechał. Coś mi się wydaje.
Nie, co to robisz?
Akurat zdążyłaś na moment, w którym to zakłada się klapę. To ma wejść tutaj w te szczeliny takie.
Może tej klapy olejowej nieszczelne, czy co?
Było nieszczelne, wiesz? I jak już przy okazji robię tutaj z tym, <laughs> jak już tam zerknąłem, no to wymienię to już od razu. Ale proszę nagrać, jak ładnie jest uszczelka założona. O, bo teraz do mnie przyjechał pomocnik, pomocniczka i tutaj się przygląda.
Co do milimetra.
Obserwuję. W ogóle powiem Ci, co było. Patrz, tutaj była wtyczka od pierwszego cylindra i ta po prawej była taka czarna trochę, nie wiem, mi się wydaje, że tam nie stykało po prostu.
Przepalona?
Ja żem to odgiął trochę. Gdzie mam to takie? Dobra, nieważne, miałem taką igłę i odgiąłem troszeczkę w tą stronę, wyczyściłem. No i teraz powinno niby być dobrze. Powinno coś z tego być, no nie? Powinno coś z tego być. Powinno coś z tego być. Tu jeszcze tak przejadę, bo tu też troszeczkę silikonu muszę nałożyć. Proszę bardzo.
No i
Ona tu tak jakoś wychodziła, pamiętam, tak. Tak, o. Coś ten deseń.
idzie, coś idzie.
O kurde. No nie wiem, czy czegoś nie złamałem. To jest plastik jednak. Weszło. Najciężej będzie włożyć je z tamtej strony, bo tam jest taki kijowaty dostęp, że bez przegubu nie podchodź. Ale będzie dobrze. Idzie, idzie! Dobrze jest. Mam nadzieję, że nie będzie cieknąć. I uwaga.
I klik.
Mamy sukces.
Uwaga na palce. Dobra, siadam, testujemy. No i powiem Wam, moi drodzy, że jest bardzo dobrze i jedzie. Bez problemu. Przejechaliśmy już całe 5 km i jest bardzo dobrze. Silnik się nagrzał, nie ma, no widzicie, nic się nie dzieje, jak dodaję gazu, to jedzie normalnie równo. Więc to jest taka usterka. Więc jeśli spotkacie coś takiego u siebie w 1.9 TDI na pompowtryskach, to nie wpadajcie od razu w panikę, tylko sobie weźcie spokojnie, ściągnijcie pokrywkę, zobaczcie omomierzem, czy tam po prostu te kostki po prostu nie stykają, no i tylko tyle i aż tyle. Więc we warsztacie by skasowali o wiele więcej, tak to sobie możecie zrobić sami. No i myślę, że no ten filmik jest dla Was, że jakby ktoś, no to nie, coś, no to wiadomo. Dobra, ja kończę, bo jadę już teraz do domku. Dzięki za to, że oglądaliście do końca. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć!